Cześć! Przychodzę do Was dzisiaj um, z pogadanką na temat trwałości makijażu latem. E, to jak można go przedłużyć i co robić, żeby uniknąć spływania makijażu. Jakiś czas temu na ten temat napisałam już kilka dość obszernych artykułów, dlatego w opisie na dole będziecie mieć do nich linki. Dla mnie podstawą makijażu latem jest krem z wysokim filtrem U V. Dzięki temu bronię się przed przebarwieniami, nowotworami skóry albo co gorsza zmarszczkami. Taki krem z filtrem może wydawać się produktem dość problematycznym, ponieważ zwykle skóra się po nim błyszczy. Jeżeli macie problemy ze świeceniem się cery, jest ona tłusta lub mieszana, poszukajcie w aptece lub sklepie kremu z filtrem, który będzie matujący. Osobiście od klasycznych podkładów bardziej wolę kremy B B, ponieważ mają one w składzie silikony i nie dość, że wygładzają twarz, to jeszcze um, mogą być, e, stanowić bazę pod e, cały makijaż, no a poza tym e, nie jest konieczne pudrowanie go. Kiedy żar leje się z nieba, to wszelkie kosmetyki na całej twarzy warto ograniczyć do minimum. E, zarówno kremu B B, jak i podkładu powinna być minimalna ilość. Myślę, że e, mniej więcej coś takiego w zupełności wystarczy. Kolejna rzecz po ilości to e, sposób rozprowadzania kosmetyku na twarzy. E, warto zaopatrzyć się w gąbkę silikonową lub bez silikonu, może być beauty blender, ale powiem Wam szczerze, że i mała silikonowa trójkątna gąbeczka w zupełności wystarczy. Gdy już podkład mam taki wgnieciony, prawie stopiony ze skórą, taką silikonową gąbeczką, potem warto użyć płużku do pudru, wgnieść po prostu cały produkt w nos, brodę, całą strefę T. W makijażu jeszcze w międzyczasie użyłam takiej mgiełki utrwalającej z Elfa. Ja jej zwykle używam, żeby nakładać nią cienie na mokro i do tego sprawdza się idealnie, natomiast sama z siebie powinna być właśnie taką super mgiełką, ale nie zawsze tak jest, dlatego nie mogę nią sobie pięknie spryskać makijażu. Zazwyczaj nakładam go po prostu na ręce, rozsmarowuję i delikatnie wklepuję w twarz. Jak być może wiecie, Duraline zmienia każde sypkie cienie w cienie wodoodporne.
Warto jednak pamiętać, żeby taki cień odsypać, wymieszać i nie lać Duraline prosto na opakowanie, bo po prostu zniszczymy sobie cień lub paletę. Taką mieszaninę z Duraline i cienia możemy swobodnie nałożyć na całą powiekę ruchomą jako cień na mokro lub skośnym pędzelkiem do eyelinera możemy narysować sobie nim ładną kreskę wzdłuż linii rzęs. Jeśli nie macie ochoty bawić się w tego typu samoróbki, polecam zainwestowanie w, po prostu w cienie w kremie lub wodoodporne eyelinery, które sprawdzą się idealnie i do podkreślania brwi, rysowania kreski, a także posłużą jako baza pod cienie. Tak sobie myślę, że najmniej problematyczną kwestią w makijażu na lato są usta, ich malowanie i o ile szminka nie wypływa poza kontur ust, no to jesteśmy w domu, bo nawet jeżeli się zje, zetrze, to możemy ją w ciągu dnia jej dołożyć. Natomiast jeśli jednak mamy problemy z, i z trwałością, i z rozlewaniem się, to oczywiście polecam Wam takie wodoodporne konturówki. Te mam akurat z Golden Rose. Natomiast równie dobrym pomysłem jest użycie farbek, takich lipstainów bardzo trwałych albo matowych szminek. Możecie je wklepać palcem albo obrysować nimi usta i wypełnić pędzelkiem. Latem warto też przekonać się do tintów, farbek, które mocno barwią usta i policzki i o ile opanujemy ich nakładanie, wtedy, wtedy wszystko będzie grało. Ja mam akurat tint z Benefitu, to jest taka próbeczka w kolorze, znaczy nazywa się Cha-Cha, jest w kolorze, jak podają, mango, więc takim dość ciepłym, ładnym odcieniu. Wszystkie potrzebne informacje będziecie mieć w opisie na dole. Ja mam nadzieję, że to moje, że takie moje pogadanki do czegoś się Wam przydadzą. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i na razie.